Witam pięknie wszystkich moich starych, jak i nowych widzów. Z racji tej, że za 2 dni byda wyndziōł trocha schabikōw, trocha szineczek, trocha boczku, pōmyśloł sie, zrobia sobie dobrego wyndzōnego pasztetu. To tak 2 dni wprzed to je tyn akurat tyn czas, żeby sie wszystko przigotować. Tradycyjnie przepis bydzie poniżyj filmu, w opisie. A ôd czego zaczynōmy? Zaczynōmy ôd parzynia w ôkoło 80 stopniach do, może niy do miynkości, ale do takij pōłmiynkości boczek. Boczek taki je, jak widzicie, w miarã chudy. Mōmy tu 700 gramōw boczku i 700 gramōw podgardla. Bydymy to kroić w kostka, tako niy za mało, niy za wielko, tako kostka, żeby mi później weszła do maszynki, bo wiadōmo, musi to potym być pomielōne wszystko. Czyli tako kosteczka wystarczy. Kosteczka to fajnie pokroimy. Potym do gara nalejymy wody, podgrzejymy jōm do tych 80 stopni i dopiyro potym do tego wrzucymy podgardle i boczek. Ôczywiście do tego pōdzie liść laurowy, pōdzie ziele angielskie, pōdzie pieprz. I tak jak godōm, koło, niy wiym, godziny do pōłmiynkości bydymy to parzyć. Niy gotować, ino parzyć w 80 stopniach. Boczek, podgardle, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz. Czyli tu mōmy ile? Prawie 1,5 kilograma miynsiwa. A reszty sie dowiecie jutro. Na razie dzisiej tylko to uparza, a reszta bydymy robić jutro. Na razie. 80 stopni mōmy, jakeś pōł godziny już miynsiwo sie parzy. Teraz do tego dociepujymy 300 gramōw boczku, znaczy sie boczku, przepraszam, słoniny w kostka. 300 gramōw, 30 dekagramōw słoniny w kosteczka i dwie cebule. Pamiyntejcie ô cebulach, bo to je bardzo ważne. Bardzo ważne w tym pasztecie je cebula, wiync niy zapōmnijcie ô cebuli. Dwie cebulki i 30 dekagramōw słoniny.
Troszka musimy ôgnia tym przikryńcić, bo sie nōm robi za dużo. I jŏ myślã, jeszcze jakeś godzina i bydzie. Dobra, to na razie. Okej, minyło jakeś pōł godziny ôd wrzucyniŏ boczku. Gŏdoł żech godzina, ale to myślã, bydzie to za dużo, bo i tak, jeszcze żech tego niy powiedzioł, jak to pomielimy wszystko, to bydzie to jeszcze parzōne potym w szczewie. Czyli to jeszcze wszystko, wszystko, wszystko zmiynknie. To bydzie parzōne, że tak powiym, tym dwa razy. Cebuli niy krojcie w jakeś piōrka, paski, ino wciepujcie w całości, bo ôna tyż bydzie pomielōnŏ, a później jak jōm pokroicie, ôna wōm sie rozleci i bydziecie jōm potym szukać w tym rosole. Dobra, 15 minut do kōńca. Dociepujymy serca. Serca no tyn wieprzowy. Tego serca sam mōm jakeś 40, niecałe 40 dekagramōw. 15 minut przed. 15 minut przed wciepujymy serduszka, zostawiōmy to na 15-20 minut jeszcze pod przikryciym. Za 20 minut dowiecie sie, co dalij. I ôstatniŏ partyjŏ, i równie ważnŏ jak cebula, wōntroba. Tak samo 40 dekagramōw wōntroby wieprzowyj. Wōntroba wieprzowŏ, no wiadōmo, wōntrobianka, podstawa pasztetōw. Sami ty widzicie, ôna sie już robi biŏłŏ. Dosłownie 2 minuty i to wyłōnczōm. Wōntroba wystarczy w zasadzie ino sparzyć do tym wrzōntkiym. Jŏ to teroz przikryjã, wyłōnczōm pod tym gaz, prōnd, przikrywōm, zostawiōm na 2 minuty i bydã to ôdcedzoł. Jak to ôstygnie wszystko, to bydymy to potym melać. Ôczywiście bydziecie wszystko widzieć. Tego rosołu niy wylywōmy, bo to rosōł bydzie nōm potrzebny, bo w tym rosole jeszcze bydymy moczyć bułka do pasztetu i ewentualnie bydymy go dolywać do już tyj cołkij masy, która zostanie pomielōnŏ, bo może być za suchy. No ale w to wōntpiã, bo podgardle niy, raczyj niy, ale to tak jak żech powiedzioł wcześnij, to rosōł bydzie potrzebny tylko do namoczyniŏ bułki do tego pasztetu. Czyli co, mōmy tu Wątroba 40 dekagramów. Kto jak woli, bo przepis mówi pierwotny, że tej wątroby powinno być w zasadzie dwa razy więcej. Dwa razy więcej, no ale jŏ aż <clears throat> niy lubia, bo wątroba jest, jakby to powiedzieć, takŏ bardzo wyrazistŏ w smaku. Jŏ tego to niy lubia, wiync doł żech połowa przepisu i jŏ myślã, że to wystarczy. Na pewno no to wystarczy. Zresztōm zobaczymy, bydziecie widzieć, jak bydzie tak zwanŏ moja koszt prōba. Czyli zostawiōm to już wyłōnczōne na 2 minuty, ôdcedzōm to, ôstygnie to i bydymy melać. Nara. Dobrze, wszystko mōmy ôdcedzōne. Miynsiwo, cebula, serduszka, wōntrōbka czekŏ na maszynka. Jadymy. Siteczko numer 3. I na przemian troszka tego, troszka tego, troszka cebuli, troszka serduszka. I bydymy to melać. Bydymy to melać dwa razy. Dwa razy na sitku numer 3. Jeżeli ktoś lubi pasztet kremowy, no to później to można jeszcze wziąć, potraktować blenderem. Jŏ akurat takigo bardzo smarownego pasztetu to niy lubia. Czyli mie starczy, jak to przepuszcza dwa razy przez te moje sitko numer 3. Jak dla mnie to wystarczy. Trocha cebulki. Ale tak jak gŏdōm, blenderkiem można to potraktować. Jak fto woli, jakŏ to konsystencja. Każdego po troszka na przemian. O, uciekło mi. Mielenie piyrsze to za nami. Tak to wyglōndŏ. To jeszcze widać, że jeszcze sōm kawałeczki. Ale w miarã już je wszystko razym pomieszane. Teraz co, bydymy to melać drugi rŏz. Ale drugi rŏz już bydymy to robić z dwōma bułeczkami. Dwie bułki namoczōne w tym rosole, w tym wywarze z tego wszystkigo. Ône sie już rozlatujōm ładnie, piyknie.
I drugie mielynie pōdzie z tymi bułkami. Dwa mielynie, a potym bydymy no tym przyprawiać. Tak żech powiedzioł, jak kōmuś niy pasuje takŏ kōnsystyncjŏ, blender i do przodu. No i przyprawiōmy. Mōmy nasz sztof. Na co gŏdōm sztof? No wiadōmo, niy? Jak fto woli, tak jak powiedzioł ô tym wcześnij, można to zblenderować na pasztet taki, kurde, smarowny, ale niy. Mie to wystarczy dwa razy, sitko numer 2. I co dalij? Sōl. Niy sōl peklowŏ, tylko zwykłŏ sōl. 20 gramōw na kilogram. Pieprz. Ô kurde, mi spadło tyn mikrofōn. Pieprz 2 gramy no to na kilogram. Majeranek. Moim zdaniem nieodzowny, nieodzownŏ no tyn przyprawa do pasztetu. I teroz to musimy wszystko fajnie te wymieszać. A potym bydymy to smakować. Jak bydzie czegoś no tym brakowało, bydziecie tyż sie dodŏwać. Sōl, pieprz i majeranek. Można dodać gałki muszkatołowyj, ale moim zdaniem no tyn gałka chyba niy. Okej, szpicel nabito. Jadymy w szczewko. Nasz pasztecik pyszniutki. Ô, zobaczcie sie, jaki fajny jest. Niy za mocno. I tak po kolei, po kolei, aż sie skōńczy. Niy ma tego za dużo, ale zawsze coś na smak no tym bydzie. Jak zrobicie tego wiyncyj, uwyndzicie to, zawsze je takŏ ôpcyjŏ, że można to potym z tego szczewa wyciōngnōńć, dać do słoika i zapasteryzować. Czyli jak wōm szkoda szczewa, można tyn pasztet nabić w ôsłōnka białkowŏ, folia celulozowŏ i uwyndzić to w ôsłōnce, w folii celulozowyj, a potym to można z tyj ôsłōnki folii dać do słoika i zapasteryzować. Bo wiadōmo, niy? Jak ftoś robi, to zawsze to sie robi na jakoś wiynkszõ ilość, niy? I ô tak przi ôkazji je zrobiōł na smak.
Bydymy widzieć, co z tego bydzie. Ale tak jak gŏdōm, jak kōmuś to sie niy chce robić, to można zrobić wiynkszõ ilość, wiynkszõ kupa tego wszyskigo, uwyndzić w ôsłōnce, potym z ôsłōnki wszysko wyciś do słoika i potym pasteryzować albo w wodzie, albo w piekarniku i tyn pasztet bydzie na dłuższy, dłuższy ôkres czasu, niy? Jŏ tylko tak zrobiōł dzisiej sobie i przi ôkazji, no, tyn do siebie. Tak to wyglōndŏ. Dobra. Na razie ôn je w szczewie. Za chwila pōdzie do kōmpieli wodnyj. Nara. Parzymy pōł godziny, ôkoło pōł godziny do tymperatury takij, że, ô, co tu za mi patek pływa, żeby nasza pasztetowo miała w środku 70 stopni. To nōm zajmie ôkoło, no, tyj pōł godzinki. Na razie tu mōmy 70, to za chwila bydzie wszysko rosło. Pōł godzinki do 70 stopni w środku. Potym to fajnie ôdcedzymy, powieszymy, bo mōmy teroz jako tymperatura, niy mōmy tymperatury, no, tyj ujymnyj, ale mōmy tak ôkoło 5-6 stopni na placu. Jŏ to już powiesza tyn do wyndzarni, żeby to ôdciekło, a jutro to bydymy fajnie wyndzić. No to co? No to do dnia jutrzejszego. Nara. Godzina tyn 10, piōntek. Moje wyroby pasztetowe wiszōm już w wyndzarni. Tak jak widzicie, je to już uparzōne do tymperatury 70 stopni w środku. Dzisiej zapowiadajōm 5 stopni na placu, wiync myślã, że bydzie wszysko ok. Do jutra mi to niy zmarznie. Niy ma takij ôpcyje, bo to je tuste wszysko, niy? Dobra, taki mōmy mały maszket. Jutro to bydymy wyndzić z mojimi szynkami i innymi rzeczami, wiync do zobaczynia, do jutra. I ôtwierōmy wrota. Na razie wōm pokŏżã tyle. Potym wōm pokŏżã tyle. Potym tyle. Dobra, tu je to, co nŏs interesuje. Mōj pasztecik. Chyba mi za fest wyschnōł, ale niy szkodzi. 2 godziny. 2 godziny i bydzie. Dobra, wyciōngōmy go do ôstudzyniŏ. I tak, moi drodzy, wyglōndŏ mōj pasztecik.
Konsystyncyjŏ, jak widać, takŏ, dwa razy mielōne na trōjeczce. Tak jak żech wōm powiedzioł, jak mŏcie ôchota, żeby pasztet bōł bardzij kremowy, okej. Mie akurat w tym pasuje taki. Smak idealny. Może je troszeczkã za dużo soli, ale mie to niy przeszkadzŏ. Bajka. Rōbcie, subskrybujcie i do nastympnego.